Przed nami zadanie dowodowe, więc zapiszmy założenie. Umieszczamy w nim postać funkcji. Widzimy, że jest to funkcja kwadratowa jak na razie, ale uwaga, mogę tutaj tak zakombinować z tymi współczynnikami a, b i c, że moglibyśmy równie dobrze z tego trójmianu otrzymać dwumian, co dałoby nam w tym momencie funkcję liniową. Wystarczyłoby tylko, że współczynnik a byłby liczbą równą 0. A może być taki przypadek, ponieważ wiemy, że suma wszystkich współczynników jest równa 0. Czyli może się tak zdarzyć, że współczynnik a jest równy 0 i wtedy otrzymalibyśmy tutaj funkcję liniową. Dlatego, moi drodzy, ja to zadanie podzielę na trzy przykłady ze względu na to, że otrzymamy trzy różne rozwiązania, trzy przypadki, ok? Żebym się ładnie tutaj zmieścił z całym zadaniem, no to lepiej będzie, jak to podzielę. Dopiszmy tezę. To funkcja ma co najmniej jedno miejsce zerowe, czyli zapiszemy tak, że funkcja f od x ma co najmniej, osobno piszemy, co najmniej jedno miejsce zerowe. No i pod spodem dowód. Właściwie to zadanie moglibyśmy skończyć już po pierwszym przypadku, ponieważ jeśli mamy udowodnić, że ta funkcja ma co najmniej jedno miejsce zerowe, to zobaczcie, co się stanie, jeśli współczynniki a, b i c są równe 0. Tak, bo 0 plus 0 plus 0 daje nam 0, czyli zgodnie z założeniem otrzymalibyśmy właśnie tą równość, prawda? I wtedy co by się stało z naszą funkcją kwadratową? Jeśli a, b, c równa się 0, to funkcja f od x to się równa. Zobaczcie, wstawiam 0 w miejsce współczynników. Wszystko nam się tutaj wyzeruje. 0 razy x kwadrat to jest 0. 0 razy x to 0. Plus 0 to się równa 0. Czyli jeśli wszystkie współczynniki będą równe zerami, to ta funkcja będzie miała nieskończoną liczbę miejsc zerowych.
Zresztą zauważcie, że jeśli na przykład wymyślimy sobie x równy 1, prawda, wstawimy sobie tutaj jedynki, to co, dla f od 1 otrzymamy 0. Gdybym na przykład wstawił pierwiastki z 2, to dla f od pierwiastek z 2 otrzymałbym miejsce zerowe w pierwiastku z 2, prawda? Czyli niezależnie od tego, co podstawimy w miejsce x, i tak otrzymamy miejsce zerowe. Dlatego możemy zapisać, że ta funkcja ma nieskończoną liczbę rozwiązań, jeśli a, b, c jest równe 0. Jeśli a równa się b równa się c równa się 0, to funkcja f od x ma nieskończoną liczbę miejsc zerowych. Miejsc zerowych. A my mieliśmy właśnie to wykazać w tym zadaniu, że funkcja f od x ma co najmniej jedno miejsce zerowe. A my pokazaliśmy, że ono ma nawet nieskończoną liczbę miejsc zerowych, jeśli a, b, c jest równe 0. Ok, to jest pierwszy przypadek. A teraz w drugim przykładzie zajmiemy się drugim przypadkiem.